Czytanie z księgi proroka Daniela. Ja, Daniel, płakałem i usłyszałem te słowa pańskie. W owych czasach wystąpi Michał, wielki książę, który jest opiekunem dzieci Twojego narodu. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. W tym czasie naród Twój dostąpi zbawienia. Każdy, kto się okaże zapisany w księdze. Wielu zaś, co posnęli w prochu ziemi, zbudzi się. Jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy przez wieki i na zawsze. Oto Słowo Boże.
Boga żywego pragnie moja dusza. Boga żywego pragnie moja dusza. Jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Boga żywego pragnie moja dusza. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu. W świątecznym orszaku wśród radości i chwały. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. Boga żywego pragnie moja dusza. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże mój Boże. Boga Boga żywego pragnie moja dusza.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzyśmy otrzymali chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? Przyjmując więc chrzest zanurzający nas w śmierć, zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Jeśli bowiem przez śmierć podobną do Jego śmierci zostaliśmy z Nim złączeni w jedno, to tak samo będziemy z Nim złączeni w jedno przez podobne zmartwychwstanie. To wiedzcie, że dla zniszczenia grzesznego ciała dawny nasz człowiek został razem z Nim ukrzyżowany po to, byśmy już więcej nie byli w niewoli grzechu. Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu. Otóż jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, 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 alleluja. Bóg tak umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Maria, siostra Łazarza, przyszła do miejsca, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł.
Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał, gdzie go położyliście. Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: oto jak go kochał. Niektórzy z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, tak jak do Marty, tak dzisiaj do nas mówisz. Jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą.
Przyszliśmy tutaj dziś do Ciebie, by Ci powiedzieć, wierzymy. Wierzymy, Panie Jezu, Ciebie, który tutaj jesteś obecny, prawdziwie, osobowy. A przyszliśmy tutaj, by się modlić za naszych kochanych zmarłych. A przyprowadza nas tutaj wdzięczność, bo dzięki nim właśnie uwierzyliśmy. To nasi rodzice, nasi przodkowie przekazali nam wiarę, przyprowadzili nas do Chrztu Świętego, o którym dzisiaj mówi święty Paweł Apostoł. Tak, przez ten chrzest święty zostaliśmy zanurzeni w Twoją śmierć, to znaczy łaski z niej płynące otrzymaliśmy. Tę największą łaskę, jaką jest możliwość właśnie udziału w Eucharystii, w której teraz uczestniczymy. To tutaj to się dokonuje, przez to został grzech nasz zmazany, grzech pierworodny i wiele, wiele innych grzechów. A po to wszystko, Panie Jezu, żeby nas obdarować życiem wiecznym. Ale też, Panie Jezu, wiemy, że pragniesz, byśmy mieli choćby skromny udział my sami w tym umieraniu z miłości, a chcemy wyzwalać się z niewoli grzechu. Tak, Panie Jezu, nie jest to takie proste. I to szczególnie teraz, kiedy szaleje diabeł, kusi diabeł, tak niestety spełnia się to, o czym mówi prorok Daniel.
Nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. Tak, Panie Jezu. W tym czasie, kiedy my się modlimy, uczestniczymy w Eucharystii, to odbywały się co dopiero inne msze święte, czarne. Właśnie. W jakiej intencji? Żeby w Polsce można było zabijać dzieci. Tak modlili się sataniści. Tysiące ich jest. Tak, Panie Jezu, jest w tej chwili walka, walka. Tysiące, tysiące Polaków dało się uwieść. Tak, nawet ci, którzy są ochrzczeni, którzy uczestniczyli zapewne nieraz w Eucharystii, rezygnują z niej, bo biorąc udział w tych demonstracjach, pozbawiają się prawa do Komunii Świętej i co gorsza, narażają się na własne potępienie. A my tego bardzo, bardzo nie życzymy im. I zapewne też wielu ich rodziców, przodków cierpi z tego powodu. Zmarli i muszą dowiadywać się, co się stało z ich dziećmi, wnukami. Panie Jezu, prosimy Cię, prosimy Cię i za naszych zmarłych oczywiście, ale żeby ludzie nie umierali na skutek grzechu. Śmierć ta biologiczna jest czymś strasznym, ale jeszcze straszniejsza jest śmierć na skutek grzechu. I właśnie dzięki wierze, Panie Jezu, w Ciebie, to śmierć biologiczna nie musi być straszna. Panie Jezu, po ludzku boimy się śmierci.
Ale wierzymy, że jest to tylko przejście do nowego życia i byśmy właśnie w tej wierze wytrwali aż do końca życia, kiedy nam przyjdzie umierać. Żebyśmy wiedzieli, że jest to okazja do piękniejszego życia, gdzie spotkamy się z naszymi kochanymi, zmarłymi, ale żyjącymi dla Ciebie. Spotkamy się z Tobą na zawsze. I o taką wiarę prosimy. Módlmy się za wszystkich ludzi, za wszystkich ludzi, Panie Jezu, aby Ciebie poznali, który jesteś zmartwychwstaniem i życiem. Ciebie prosimy.
Modlimy się za wszystkich zmarłych, prosząc ich, by nam wypraszali łaski dobrej śmierci. Ciebie prosimy.
Panie, módlmy się za chorych, aby Pan przywrócił im zdrowie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie nasze rodziny, dzieci, młodzież, aby trwały przy Jezusie. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, powierzamy Ci dusze zmarłych, których śmierć zaskoczyła i nie było im dane pojednania się z Bogiem w sakramencie pokuty i Eucharystii. Panie Jezu, wysłuchaj próśb, które za nich zanosimy i ulituj się nad tymi duszami. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkimi dziećmi, którzy żyją w związkach niesakramentalnych. Boże, przyprowadź ich do siebie. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, pomnażaj w nas wiarę, wzmacniaj nadzieję, rozpalaj miłość, abyśmy doszli do celu naszego życia, jakim jest życie wieczne w Królestwie Bożym. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych, o których nikt nie pamięta. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich zmarłych o zbawienie wieczne. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich przykutych do łóżka, aby patrząc na krzyż odzyskali siły. Ciebie prosimy.
Módlmy się za martwe dusze ludzi żyjących, aby dobry Bóg wskrzesił ich jeszcze za tego życia, aby mogli mieć życie i uwierzyć w Boga. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie dzieci nienarodzone. Ciebie prosimy.
Módlmy się we wszystkich intencjach Matki Bożej, gdyż Matka wie, co jej dzieci potrzebują najbardziej. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię za młodzież i dzieci, prowadź ich drogą wiary w to, że dobro jest silniejsze od zła. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych Małgorzata, Janina, Reinholda Cecylia, <clears throat> Antoniego, Hildegarda i zmarłego Leona. Ciebie prosimy.
Módlmy się o radość wieczną za zmarłych sąsiadów naszej kaplicy, świętej pamięci Jerzego Wypióra i jego rodziców. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, a także dziękujemy za ich dar życia. Szczególnie dziękujemy za dar życia naszej babci, która była prawdziwym apostołem i świadkiem wiary, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
I modlimy się o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za pośrednictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.